Michał Kirker, witam Państwa w czwartek, dwudziestego piątego listopada i zapraszam na Jaworexpress. Rozpoczynamy od informacji epidemiologicznej. Jak podaje Ministerstwo Zdrowia, w ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano dwadzieścia osiem tysięcy sto dwadzieścia osiem nowych zakażeń. Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło czterysta dziewięćdziesiąt siedem osób. W Jaworznie potwierdzono osiemdziesiąt siedem nowych zakażeń. tysiąc siedemset czterdzieści trzy osoby przebywają na kwarantannie. Mieszkanka Dąbrowy Narodowej skarży się na nagle znikający chodnik pod nogami. Jest, jest, jest i nagle go nie ma. Jak taki problem rozwiązać? Oto jest pytanie. Chodnik przy ulicy Dąbrowskiej niby jest, a niby go nie ma. Tak zwany chodnik widmo. Z prośbą o interwencję zgłosiła się do nas mieszkanka Dąbrowy Narodowej, tłumacząc, że odcinek chodnika przy ulicy Dąbrowskiej jest dosłownie nie do przejścia i trzeba iść ulicą. Pojechaliśmy na miejsce i faktycznie chodnik do pewnego miejsca jest i nagle ukrywa się pod gęstymi zaroślami, uniemożliwiając przejście. Co prawda ulica do najbardziej ruchliwych nie należy, jednakże po coś tam chodnik lata temu budowano i całkiem rozsądnie byłoby się nim poruszać. Czy jest szansa, aby służby miejskie się tym zajęły? Ciężko nam jednoznacznie to stwierdzić, szczególnie że kilka metrów dalej chodnik jest i to nawet w niezłym stanie, mimo że ewidentnie pamiętający czasy głębokiego P R L u. Może jest to pomysł na projekt do jaworznickiego budżetu obywatelskiego. Czas pokaże. Młodzi adepci sztuki dziennikarskiej pojawili się w redakcji jaw kropka p l, aby w ramach Dni Przedsiębiorczości zobaczyć od kuchni, jak wygląda praca dziennikarza. Uczniowie Szkoły Podstawowej numer osiemnaście imienia Tadeusza Kościuszki w Jaworznie odwiedzili naszą redakcję w ramach Dni Przedsiębiorczości. Czwórka chętnych ósmoklasistów przejęła na chwilę stery w jaw kropka p l. Jedni zostali operatorami, drudzy dziennikarzami, a każdy mógł sprawdzić się w roli prezentera. Po pierwszym zapoznaniu oraz szybkiej teorii połączonej z ciekawostkami dotyczącymi tego zawodu przeszliśmy do praktyki. Oto jak poradzili sobie jako prezenterzy zapowiadający wiadomości Jaworexpress.
Magdalena Kurcz, witamy Państwa w środę dwudziestego czwartego listopada i zapraszamy na Jaworexpress.
Rozpoczynamy od informacji epidemiologicznej. Jak podaje Ministerstwo Zdrowia, w ciągu ostatniej doby w Polsce odnotowano dwadzieścia osiem tysięcy trzysta osiemdziesiąt nowych zakażeń.
Z powodu COVID dziewiętnaście zmarło czterysta sześćdziesiąt osób.
W Jaworznie potwierdzono trzysta trzydzieści osiem nowych zakażeń.
tysiąc sześćset trzydzieści jeden osób przebywa na kwarantannie.
Następnie szybki podział na role i tym samym Magda została operatorem, Mikołaj dziennikarzem, a Oliwia z Jakubem gośćmi naszego studia. A skoro Mikołaj został dziennikarzem, to musiał nagrać także komentarz do materiału. Efekt? Proszę bardzo.
Do jakiej szkoły zamierzają pójść po skończeniu szkoły podstawowej?
Ja bym chciała iść do technikum, ale nie mam za bardzo pomysłu na jaki kierunek.
Na razie rozważam ten wybór. Opcji jest kilka, między innymi technik grafiki i poligrafiki komputerowej, jakże biorę pod uwagę technika logistyka.
A jakie mają zainteresowania?
Ja lubię rysować.
Moim zainteresowaniem jest rysownictwo, grafika komputerowa. Uprawiam dosyć dużo sportu, różne sporty typu gry drużynowe, typu siatkówka, koszykówka, piłka nożna.
Po takiej dawce pracy w redakcji zapytaliśmy ich, włącznie z panią doradcą zawodowym, czym dla nich jest przedsiębiorczość.
To planowanie przyszłości, jest to tworzenie czegoś swojego własnego, gdzie jesteśmy głównym ogniwem. Jest to też chęć rozwoju.
Pod słowem przedsiębiorczość rozumiem e, między innymi e, to, że e, tak jakby swoją własną firmę, że e, sam etap tworzenia i zajmowanie się tym.
Żebyśmy dążyli do swoich celów, żeby stworzyć coś takiego swojego.
Dla mnie przedsiębiorczość to jest budowanie czegoś od zera. Firmy, marki, no i też poniekąd cecha charakteru przedsiębiorców.
Samorealizacja siebie, tego, czego ja chcę, czego oczekuję od siebie, od życia i od przyszłości.
A czy uważają siebie za przedsiębiorczych?
Jeszcze nie, ale na pewno do tego dążę i jestem ambitna, żeby to osiągnąć.
W tej chwili nie, ale może za kilka lat.
Wydaje mi się, że to jeszcze nie jest ten etap, aczkolwiek dążę do tego.
Co na to pani doradca?
Wiedzą, czego chcą, są jakby nakierowani na swoją przyszłość, wiedzą, do jakiej szkoły średniej chcą iść. Dlatego też uważam, że są przedsiębiorczy na tym etapie życia, w którym się teraz znajdują.
To wobec tego, czy w przyszłości planują zostać przedsiębiorcami, a jeżeli tak, to jakimi?
E, tak dokładniej, no to e, bardziej założyć tak własną firmę z montowaniem filmów czy z innymi e, takimi bardziej e, graficznymi rzeczami.
Jak najbardziej. Wydaje mi się to na pewno lepsze niż yy, praca w inny sposób.
Kolejne młode pokolenie miało szansę zobaczyć, jak wygląda praca w redakcji od kuchni. Kto wie, może za parę lat to oni będą jaworznickimi lokalnymi dziennikarzami, operatorami lub prezenterami telewizyjnymi. Mają prawie po osiemnaście lat i cały świat stoi przed nimi otworem. No właśnie, młodzież szkół ponadpodstawowych słuchała wykładów o tym, jakie mają możliwości po ukończeniu szkoły. Młodzież z Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Jaworznie, które łączy w sobie trzy technika, technikum numer pięć, technikum numer sześć oraz technikum energetyczne, miała dzisiaj okazję wysłuchać wykładu od przedstawiciela Jaworznickiej Izby Gospodarczej na temat przemysłu cztery zero oraz tego, jak wygląda prowadzenie własnej firmy i jakie mają możliwości jako osoby wkraczające w dorosłe życie.
Inicjatywa Generalnie wpisuje się w harmonogram przedsiębiorczości. Jako Jaworznickie Forum Doradztwa Zawodowego proponujemy różne rzeczy młodzieży klas ósmych i szkół ponadpodstawowych, między innymi wizyty studyjne u pracodawców, spotkania z pracodawcami online.
Czy młodzież ma już jakieś sprecyzowane plany na przyszłość?
Plany zawodowe jak najbardziej i plany też związane z otwarciem własnej działalności gospodarczej. Weźmy pod uwagę fakt, że dwóch naszych uczniów zostało wyróżnionych w ostatnim konkursie Mój pomysł na biznes, a w ubiegłym roku mieliśmy laureata.
To jakie zawody dominują?
Młodzież przede wszystkim myśli na ten moment o pracy zawodowej, przynajmniej żeby zdobyć jakieś doświadczenie i oczywiście też o kontynuowaniu dalej edukacji na studiach. Brane są pod uwagę głównie kierunki techniczne, bo to jest też specyfika naszej placówki, ale też oprócz kierunków technicznych inne związane chociażby z językami czy z grafiką trzy D.
Szybki pomysł na siebie i swoją przyszłość to dobry znak, że w dorosłym życiu będziemy spełnieni na tle zawodowym, czego życzymy wszystkim wkraczającym w dorosłe życie. Polskie miasta dotkliwie odczują skutki zmian klimatu. Jednym z głównych wyzwań będzie ochrona przed powodziami i zapobieganie suszom.
Zagrożenia związane z klimatem są największym naszym problemem. Nie tylko dla mojej firmy, nie tylko dla nas mieszkających w Polsce, ale dla Europejczyków i dla mieszkańców całego świata. Zmiany klimatyczne obserwujemy codziennie. Te zmiany klimatyczne to długie okresy suszy i gwałtowne zjawiska pogodowe, ulewy, podtopienia, burze, huragany. To jest w tej chwili największe zagrożenie zarówno dla mieszkańców Polski, jak i Europy. Letnie powodzie w Niemczech spowodowały straty w wysokości czterech i pół miliarda euro. To samo mogło się przytrafić nam i to samo może nam się przytrafić. Jeżeli nie będziemy przebudowywali infrastruktury, to straty spowodowane gwałtownymi wydarzeniami pogodowymi będą takie same. Musimy przebudować i zbudować na nowo, wyremontować infrastrukturę wodną i ściekową. To zabezpieczy nas przed wielkimi stratami. Odpowiedzią Unii Europejskiej na zagrożenia związane z klimatem jest Zielony Ład i zmniejszenie emisji C O dwa. To jest również nasza rola i nasza misja jako misja AmiBlue. Technologia AmiBlue, technologia rur G R P to rury kompozytowe. To jest dokładnie ta sama technologia, z której wykonywane są nowoczesne samoloty, Boeingi, Airbusy, nowoczesne szybkie pociągi, jachty. To jest dokładnie ta sama technologia. Ta technologia posiada dwie zdecydowane przewagi nad innymi technologiami. Po pierwsze, zdecydowanie mniejsza emisja C O dwa w całym cyklu produkcyjnym i dwa, najniższe koszty w całym cyklu życia produktu od powstania poprzez montaż, instalację i utylizację produktu. Te najniższe koszty są pochodną trwałości długiego trwania życia produktu.
Innymi słowy, technologia zapewnia um, najmniejsze obciążenie środowiska i najmniejsze rzeczywiste koszty użytkowania. Dostarczamy rozwiązania nie tylko w Europie, ale również do Stanów Zjednoczonych, gdzie w związku z planem Bidena występuje ogromne zapotrzebowanie na inwestycje i produkty związane z renowacją infrastruktury. Dostarczamy do Stanów Zjednoczonych produkty pomimo tego, że koszty transportu stanowią czterdzieści procent wartości samych produktów. To jest niesamowite. Rozszerzamy naszą, naszą działalność na Afrykę Północną. Mamy pierwszą w tym roku inwestycję w Maroku. Stworzyliśmy nowy region geograficzny, Tur- Turcja i Bliski Wschód. To są następne etapy naszego rozwoju. Więc nie tylko Europa, dojrzała Europa, gdzie świadomość zmian klimatycznych jest bardzo duża i gdzie jesteśmy liderem, ale również Stany Zjednoczone, gdzie pomagamy Amerykanom, Afryka Północna i Bliski Wschód.
Tą informacją kończymy dzisiejsze wydanie Jaworexpressu. Dziękujemy i do zobaczenia jutro.